Witam Państwa bardzo serdecznie. Cóż to się będzie dzisiaj działo na kanale Króla Pustkowia, drodzy Państwo? Obelżywe, naprawdę obelżywe, chamskie, pogardliwe zachowanie prezydenta Stanów Zjednoczonych wobec żołnierzy natowskich, którzy ginęli, drodzy Państwo, udzielając pomocy napadniętym Stanom Zjednoczonym w misjach amerykańskich na terenie Iraku i Afganistanu. Mało kto już prawdopodobnie dzisiaj pamięta tamte czasy. Ja pamiętam doskonale, starsi także pamiętają. Wiemy, jak to wyglądało. Polscy żołnierze, zresztą wspominałem o tym całkiem niedawno także, którzy w tych misjach uczestniczyli. Zaraz Państwu powiem, jakie to są liczby tutaj, ilu tych żołnierzy zginęło, ale wracali do domu, drodzy Państwo, w trumnach. Wracali w trumnach dlatego, że odpowiedzieli na apel Stanów Zjednoczonych. Stany Zjednoczone, które przecież należą także do NATO. Tworzymy sojusz krajów natowskich, prawda? Stany Zjednoczone w tamtym czasie zostały rzekomo, tak to nazwijmy, napadnięte przez terrorystów islamskich. No i wskutek tego uruchomiony został artykuł 5 NATO. No i te operacje, prawda, te misje wojskowe amerykańskie z udziałem krajów natowskich następnie uczestniczyły w inwazji, czy to na Irak, czy także były to misje w Afganistanie. Ale drodzy Państwo, tutaj żebyśmy mogli coś w tej sprawie powiedzieć, jeszcze musimy się cofnąć trochę i zwrócić także uwagę, jaki był kontekst tego, że te misje wojskowe się w ogóle odbyły. Ale Trump powiedział coś takiego: nigdy ich nie potrzebowaliśmy, tych żołnierzy, którzy tam pojechali, prawda? Nigdy nie musieliśmy ich o nic prosić, wyobraźcie sobie. Mówią, że wysłali wojska do Afganistanu. I tak rzeczywiście zrobili, ale stali tam trochę z tyłu, trochę poza linią frontu. Tak Donald Trump podsumował i zakpił z sojuszników wojsk natowskich. Nie tak dawno, drodzy Państwo, w tej sprawie wypowiadał się także Leszek Miller, bo to Leszek Miller był w tamtym czasie premierem, no i on oczywiście powiedział, że musiał zrobić to, do czego wzywał go obowiązek wspólny, gdy jeden z krajów natowskich zostaje napadnięty, reszta krajów po prostu oferuje mu pomoc, czyli bronimy siebie wspólnie nawzajem. Zostałaby napadnięta Francja, idziemy walczyć, prawda, o Francję. Zostaje napadnięty inny kraj, po prostu wojska ze wszystkich krajów natowskich udzielają pomocy temu krajowi, który jest napadnięty przez kraj nie będący członkiem NATO. Bo jeśli mamy tutaj myśleć o tym, że Trump chciałby sobie przywłaszczyć Grenlandię teraz, która jest własnością oficjalnie, prawda, Królestwa Danii, no to mielibyśmy do czynienia z sytuacją, w której kraj NATO napada na kraj NATO i NATO oficjalnie przestaje istnieć. Ale mamy tutaj do czynienia jeszcze z czymś innym. Dlatego, że już oficjalna polityka Stanów Zjednoczonych dzisiaj, drodzy Państwo, mówi nam o tym, że Stany Zjednoczone nie będą się z nikim liczyć już oficjalnie. Zresztą ta pozycja, którą sobie wypracowały, tak to nazwijmy. Pozwala im to zrobić, bo Stany Zjednoczone za czasów Józka Bidena, Baracka Obamy wcześniej także. Stany Zjednoczone destabilizowały całą Europę, słuchajcie. Nie tylko, żeby Europę wynarodowić, nie tylko, żeby ją zniszczyć gospodarczo, energetycznie, kulturowo, a także militarnie, nie zapominajmy. Na tym zależało Stanom Zjednoczonym, żeby Europa była rozchwiana, żeby nie było silnych państw narodowych, a żeby Trump następnie później mógł sobie uczynić Europę kolonią. I ta ostatnia polityka, gdzie już widzimy naprawdę chamskie zachowanie Trumpa, który powołuje Radę Pokoju, prawda, nie licząc się ani już z żadną organizacją światową, zresztą z Międzynarodowym Trybunałem Karnym przestał się już dawno liczyć. I teraz już pokazuje tą twarz oficjalną tego satanizmu. Będzie tak, jak Stany Zjednoczone chcą, albo nie będziecie w ogóle funkcjonować i czeka was los naprawdę gorszy niż moglibyście, nie wiem, zakładać w najczarniejszym scenariuszu. Ale drodzy Państwo, zaraz przedstawię Państwu krótką historię opowiedzianą oczami oficera, żołnierza, który był akurat w Iraku w tamtym czasie, co on miał w tej sprawie do powiedzenia. Ale wróćmy jeszcze na momencik, drodzy Państwo, o co dokładnie chodziło w tych misjach wojskowych, bo to jest też bardzo ważne. Dlaczego tak się stało, że oficjalnie powiedziano, że Stany Zjednoczone, drodzy Państwo, zostały napadnięte? No, nie zostały oficjalnie napadnięte, chyba że uznamy, że atak na te dwie wieże, wiecie Państwo, o co dokładnie chodziło w Nowym Jorku, to był atak tych terrorystów islamskich. Czy to rzeczywiście był ten atak? No to w dalszym ciągu trwają na ten temat oczywiście jakieś... Próbuje się dociec, jak to się stało, że te Stany Zjednoczone pozwoliły się tak zaskoczyć. Ja bym powiedział, że jest to niemożliwe formalnie, dlatego że Stany Zjednoczone kontrolują i pilnują wszystko do tego stopnia, że żadne służby na świecie, biorąc pod uwagę czasy nawet KGB, Stasi czy jakiekolwiek inne tajne służby, nie są w stanie Stanom Zjednoczonym dorównać. Natomiast, drodzy Państwo, Irak pod wodzą Saddama Husajna nie dokonał bezpośrednio ataku militarnego na terytorium Stanów Zjednoczonych. To Stany Zjednoczone wraz z koalicją dokonały inwazji na Irak w roku 2003, motywując to podejrzeniami o posiadanie przez Irak broni masowego rażenia, wspieranie terroryzmu, między innymi Al-Kaidy oczywiście, która była rzekomo odpowiedzialna za ten atak na dwie wieże oraz chęcią obalenia reżimu Saddama Husajna. Broni tam nie znaleziono, demokrację przywrócono, ale chodziło przede wszystkim o złoża ropy naftowej i polscy żołnierze między innymi oraz żołnierze natowscy brali udział w inwazji na Irak, drodzy Państwo, albo ścigali tam tych terrorystów islamskich po Afganistanie, z racji tego, że Stany Zjednoczone uznały, że Irak bezpośrednio jest powiązany z tym zamachem z 11 września 2001 roku, co miało doprowadzić ostatecznie do tej inwazji, dlatego wszystkie kraje natowskie odpowiedziały na to zawołanie Stanów Zjednoczonych i wysłały własne kontyngenty tych wojsk i wiele tych żołnierzy zginęło w imię interesów tak naprawdę Stanów Zjednoczonych, bo te interesy Stany Zjednoczone załatwiały już w ostatnim czasie Przecież oficjalnie, między innymi Wenezuela, ale takich akcji wcześniej też było troszkę tam zorganizowanych na świecie, no między innymi w Iranie w roku 53, gdzie obalony został wówczas prawda, demokratycznie wybrany premier Mossadegh. Więc ostatecznie to, drodzy Państwo, że Trump teraz zachowuje się w ten sposób pogardliwie, obraża pamięć o polskich żołnierzach i o polskich bohaterach, jest sprawą haniebną. Ja bym jeszcze chciał zadać pytanie, drodzy Państwo, dlaczego nikt w tej sprawie nie reaguje? Dlaczego prezydent Karol Nawrocki, dlaczego minister spraw zagranicznych, dlaczego premier naszego kraju nie próbuje postawić do pionu Donalda Trumpa? Dlaczego, drodzy Państwo, boją się? Boją się, bo ten człowiek jest nieobliczalny, nie wiadomo, co on jeszcze w gruncie rzeczy może zrobić. Ale ja uważam, że w tej sytuacji, skoro z tymi satanistami już rozmawiać inaczej nie można, to Europa powinna szukać możliwości jakiegoś zjednoczenia się, aby z tą okupacją walczyć, a nie uważać Stanów Zjednoczonych za sojusznika, bo sojusz ze Stanami Zjednoczonymi to jest sojusz, drodzy Państwo, z diabłem. Wiemy, jak zostaniemy prędzej czy później potraktowani, skoro ludzie uważają, że Stany Zjednoczone są sympatycznym sojusznikiem i lepiej mieć układy ze Stanami Zjednoczonymi niż z panem Putinem, to niech się lepiej pukną po prostu w głowę, ale nie chodzi mi o to, że ja będę tutaj pana Putina teraz wychwalał tam w nieskończoność. Tak ta sprawa wygląda. Zostali poniżeni, drodzy Państwo, przede wszystkim, jak już wspomniałem, polscy żołnierze, ale nie tylko, bo i brytyjscy, i francuscy, i belgijscy, i cała masa żołnierzy z tych kontyngentów krajów natowskich tam oddawała życie. I teraz niejaki Adam Mazguła, który jest byłym żołnierzem, który był w Iraku, napisał coś takiego. Faszystowski bożku terroryzmu i pychy. Donald Trump tutaj go odznaczył. Nie widziałem takich jak ty w Iraku czy w Afganistanie, gdy wojska NATO krwawiły na wezwanie Ameryki. Ty w tym czasie zabawiałeś się w gościnnych klubach u pana Jeffreya. I to jest prawda. Teraz obrażasz, bezczelny ignorancie, kości i rany bohaterskich i lojalnych sojuszników. Uważasz, że ci wolno, bo zamiast mózgu masz skarbiec złota i dolarów. Cytuję, jak to jest napisane. Bo jak inni walczyli ze złem, ty zbijałeś kokosy na ich zaangażowaniu, na ich krwi i kalectwie, na tragedii rodzin. Ropa, drodzy Państwo, i wojna to są dwie podstawowe, sztandarowe pozycje, jeśli chodzi o kwestię zarobku Stanów Zjednoczonych na świecie. W Iraku zginęło 22 polskich żołnierzy, 150 wróciło na stałe okaleczonych. W Afganistanie zginęło 43 polskich żołnierzy i jeden cywilny ratownik medyczny. Podczas misji w Afganistanie 2002-2021 obrażenia odniosło łącznie 869 polskich żołnierzy i pracowników wojska. A dzisiaj Donald Trump informuje cały świat, że nikt ich tam nie prosił. W przeciwieństwie do Trumpa byłem w Iraku i to na pierwszej misji. Nie chowałem się z tyłu, byłem między Arabami każdego dnia. Razem ze swoim zespołem rozwiązywałem problemy prowincji Babilon. Naszym miejscem służby był ratusz miasta Al-Hilal.
A nie trochę z tyłu, trochę poza linią frontu. Tam był front, nieodpowiedzialny i bezczelny ignorancie. I jeszcze jedno. Misją dowodził sztab koalicyjny, ale z dominacją i wszystkimi kluczowymi stanowiskami decyzyjnymi opanowanymi przez Amerykanów. Oni dowodzili w Iraku i w Afganistanie. To oni decydowali, gdzie i w jaki sposób jest użyty narodowy kontyngent wojskowy. Więc do kogo pretensje? O pozycjach sojuszników. W rezultacie armia Stanów Zjednoczonych uciekła jak szczury z Afganistanu, pozostawiając sprzęt, pełne magazyny i sojuszników na pastwę losu. Tak to, drodzy Państwo, wygląda. Myślę, że powolutku klaruje się pewna wyobraźnia, także społeczna, dotycząca tego, kim tak naprawdę są Stany Zjednoczone. Mówiłem o tym wielokrotnie na kanale, najbardziej bym się obawiał Stanów Zjednoczonych. To jest największe zło tego świata, największy satanizm tego świata. Uczestniczyli, słuchajcie, we wszystkich konfliktach w XX wieku, na wszystkich frontach świata. Tam, gdzie jest wojna, tam są zawsze Stany Zjednoczone. To Stany Zjednoczone zresztą, drodzy Państwo, rozpętały komunizm na świecie, to tylko przypomnę, obalając cara i finansując z wysokich kredytów rewolucję Lenina. To Stany Zjednoczone rozpętały drugą wojnę światową. Zdajcie sobie sprawę, finansując machinę wojenną Adolfa. Teraz mamy do czynienia jeszcze z czymś takim, gdy Trump zwyczajnie przychodzi z pogardą, mówi o żołnierzach innych krajów, które w tym sojuszu natowskim zdecydowały się pomóc Stanom Zjednoczonym. Ja uważam, że ten artykuł 5 oczywiście w tym obowiązku pomocy został, jakby to powiedzieć, wprowadzony celowo. Stany Zjednoczone chciały się wybielić w ten sposób, że nie jadą same atakować Iraku, bo tam jest ropa, więc dobrze było zabrać ze sobą jak najwięcej kontyngentów, że wspólnie z całą Europą, z całym NATO dbamy o porządek na świecie, bo tam także chciano przywrócić jak zwykle demokrację, a w gruncie rzeczy polscy żołnierze między innymi zginęli za interesy Stanów Zjednoczonych, czyli interesy dotyczące ropy, drodzy Państwo, w Iraku. Dodatkowo jeszcze okradli tam starożytne muzea. I ta sama sytuacja miała miejsce dokładnie także na Ukrainie, bo tam Stany Zjednoczone rękoma czerwono-czarnych chciały sobie załatwić kolejny swój interes, czyli wyrwać Donbas ze starej macierzy sowieckiej, a my ponosimy tego także konsekwencje, bo to my musimy niestety utrzymywać, drodzy Państwo, w dalszym ciągu ten drugi czerwono-czarny, zdemoralizowany naród na własnych barkach. I taka jest, drodzy Państwo, historia na dzisiaj. Stany Zjednoczone to jest zło. Zło największe tego świata. To tyle z mojej strony. Pozdrawiam bardzo serdecznie. Hej!